Witam serdecznie, jest to mój pierwszy film, dlatego proszę się nie śmiać. Chciałbym zaprezentować Dodge'a Calibra 2007 roku, dokładnie z grudnia. Jak widzieliśmy, radzi sobie w nierównościach bez żadnego ale. A zatem tak, zacznijmy od wnętrza. Autko wygląda w ten sposób. Fotele ma zadbane, żadnych przetarć nie posiadają. Ściszymy trochę radyjko, żeby lepiej było słychać. Tapicerka też jest w nienagannym stanie. Myślę, że żadna kobieta nie doczepi się co do stanu faktycznego wnętrza. Spójrzmy na tył. Z tyłu jest dość przestronnie, bez problemu wchodzą trzy podkładki bądź dwa foteliki, jedna podkładka na środku dla dziecka. Klapa. Jak wygląda klapa? Lekko nam się przykurzyła w tych terenach. Proszę zobaczyć, nie posiada żadnej rdzy. Zaprezentujemy jeszcze tutaj. Tutaj jest najczęstsza bolączka właśnie tych aut. One tutaj lubią gnić. No i wychodzi wtedy korozja, która estetykę auta nam zaniża. Tutaj tego nie ma. Jest roletka. Pod roletką mamy zapasowe żarówki, zapasowe dywaniki. Nie wyciągaliśmy, bo nie spodziewaliśmy się dzisiejszego nagrania. Przechodzimy teraz do drugiej strony autka. Można też zaprezentować fotele, które nie są ani popękane, poprzedzierane, boczki. Tak samo pod drzwiami nie ma żadnej korozji. Gdzie to jest? Jedyny mankamencik mały jest tutaj, gdzieś jakiś był odprysk. Ktoś kiedyś go tam, że tak powiem, próbował zamaskować. Średnio mu to wyszło. Z drugiej strony, no mamy piasek, jesteśmy nad naszym pięknym Kuźnickim Jeziorem, ale fotel kierowcy nie jest zmęczony, ani siedzisko, ani boczek. Zegary wyglądają jak wyglądają. Świeci się właśnie kontrolka od ręcznego.
Dźwignia jest na bardzo fajnym położeniu.
Nea, jeśli słyszysz, dzięki, że jesteś. A odczarowałaś tę melodię z refrenu, naprawdę.
Wsiada się do niego bardzo wygodnie.
Sunset RMF FM. Ale nieważna teraz melodia.
Mianowicie jest bardzo dobrze usytuowany podłokietnik z biegami, nie? Także tutaj nie ma żadnego problemu, że trzeba gdzieś szukać, że jest niewygodnie. Siedzi się naprawdę bardzo komfortowo. Autko też jest wyposażone w kamerkę, która nagrywa podczas jazdy. Też jest sprawna. Zostawiam ją w komplecie do auta, nie będę nic tu domontował. W podłokietniku mamy sprytny schowek na telefon. No i co najważniejsze dla każdego pana i pani, jadąc w podróż, posiadamy tutaj fajny klimatyzowany schowek z takimi, o, jakiś motylek przyfrunął chyba na szczęście, z wyżłobieniami na napoje wyskokowe bądź niewyskokowe. Schowek drugi pomieszcza naprawdę dużo. Jest jeszcze dodatkowy schoweczek tutaj, taki mały, sprytny. Także <clears throat> można tu sporo pochować. Oczywiście auto posiada klimatyzację, posiada komputerek pokładowy. Momencik, zamknę na chwilę ten drzwi. Mamy tutaj, teraz pokazuje nam ile stopni, jaka fala radiowa jest w tym momencie. Mamy średnie spalanie na 100 km 7,4, no ale tutaj mieliśmy drogę trochę, że tak powiem, spartańską. To wiadomo, zawsze troszkę więcej spali to autko. Tutaj mamy dystans, na ile nam kilometrów starczy paliwka, bardzo fajnie się to sprawdza. Tutaj mamy czas od wyjazdu, który nam liczy. Tutaj mamy, nawet nie wiem co to jest. No i generalnie co jeszcze? Radyjko jest czytelne, bardzo fajne nagłośnienie. Bas jest bardzo czysty. Ktoś kiedyś miał zamontowany tutaj trzymak do CB radia. No i zrobił właśnie takie dziurki, chociaż mógł to zrobić na taśmę, no ale trudno. My chyba tutaj zamontujemy jeszcze, że tak powiem, jakąś choinkę albo coś zapachową, jakiś zapaszek. Przejdźmy teraz dalej. Szyby oczywiście wszystkie cztery w prądzie.
Silniczek wygląda w ten sposób. Tak jak widać, jest wszystko zadbane, silnik jest niemyty. Jedynie co to była przetarta, ten przetarty plasticzek, bo po prostu był bardzo zakurzony. Akumulator jest 8-miesięczny, wycieków żadnych nie ma. Można też sprawdzić autko od spodu, nie ma problemu, czy czegoś nie ma niepokojącego. Autko miało spotkanie z sarną. Uszkodzony został przedni zderzak i przednia maska. Było to zlakierowane w renomowanym zakładzie, także jest naprawdę bardzo dobrze dobrany kolor. Nie ma żadnych zastrzeżeń, nie? Teraz wsiądźmy do autka, przejedziemy się po wertepach. Zapraszam panią kamerzystkę. A więc tak jak mówiłem, autko jest naprawdę bardzo wygodne. No to ruszamy. Mamy drogę wyboistą. Momencik, przyspiesz tutaj, pokaż na licznik. Dodajemy teraz gazu. Są tu dość spore dziury. Auto bardzo dobrze tutaj wymiata, nie ma żadnych turbulencji, niczego tego typu. No i spotkamy się za chwilę na asfalcie. Można posłuchać jeszcze, co się dzieje wewnątrz. Cisza po prostu. Jest słychać tylko zawieszenie, jak wybiera. Jest bardzo żwawy ten samochód. Nie wspomnę o tym, jak delikatnie pracuje układ kierowniczy i wspomagający kolumnę kierowniczą. Jest naprawdę super. Nie trzeba tutaj żadnej siły, że tak powiem, dodawać. Plastiki, które się znajdują, są cichutko, nie skrzypią. No myślę, że tutaj zaspokoi to każdego, nie? Nie będzie tu nic denerwowało, że tak powiem, czy wpływało na komfort jazdy, nawet po takich nietypowych, wyboistych drogach. Za chwileczkę wyjedziemy na asfalt. Aha, jeszcze najważniejsze, staniemy, bo później nie wiadomo, czy tam nie będziemy mogli, czy będziemy mogli gdzie stanąć. Wyjdziemy i dodam agresywnie gazu, a będzie można zaobserwować, czy silnik kopci z tyłu, czy coś takiego się dzieje. Tak jak widać, nawet przy agresywnym dodaniu gazu nic niepokojącego nie ma, że silnik kopci na czarno bądź na biało. No jedziemy dalej, wyjedziemy na drogę asfaltową, to zademonstruję mniej więcej, jak autko przyspiesza.
Dalej jedziemy wyboistą drogą. Są tutaj kolejne, nie kolejne, nie to co w typowym osobówce, żeby czepało tam czy cokolwiek. No jedzie się fajnie, bez obawy, że się urwie miskę olejową bądź inne podzespoły. Warto dodać, że przez ostatnie 6 lat auto było w jednych rękach. Przez ten okres na pewno nie miało żadnego wypadku i też właściciel nie palił papierosów, nie czuć tego odoru, który po prostu przesiąka samochód, gdy jest palony w nim. Tapicerki nie są nigdzie poprzypalane. No tyle mógłbym dodać, nie? No jedyny ten mankamencik to gdzieś tam ten odprysk, który był zamaskowany. Drugi mankament, no to te dziureczki, co gdzieś tu ktoś sobie przykręcił właśnie ten trzymak do tego CB radia i tak to wygląda. Jedziemy dalej, kawałek mamy po tych dziurach. Aha, warto dodać, że auto 15 tysięcy kilometrów temu miał wymieniony pasek rozrządu razem z napinaczami. To jest kolejny koszt, który poniósł poprzedni właściciel i który no, na 40 tysięcy ze spokojem jest spokój. Jedyne co, to dla własnej pewności warto wymienić filtry, chociaż filtr patrzyłem powietrza, to wygląda dość świeżo, aczkolwiek no, nie mam informacji dokładnej, kiedy to tam było wymieniane, ale to są sprawy rzędu tam 200-300 zł razem z olejem. Jak włączy się klimatyzację, nie ma zapachu jakichś tam zgniłych grzybów, jak to się mówi w żargonie mechaników. Także tu nic nie ma. Oponki z tyłu są nowe, przednie są po jednym sezonie. Ubezpieczenie i przegląd mamy opłacony w całości, oczywiście nie w ratach, do przyszłego roku, do kwietnia. Chyba do kwietnia, dokładnie nie pamiętam, ale jeszcze bardzo długo. Zatem to kolejne pieniążki, które mamy zaoszczędzone w kieszeni. Ja auto kupiłem właśnie po kolizji z sarną. No udało się tak, że po prostu oprócz zderzaka i tej maski nic nie ucierpiało. Chłodnice na swoim miejscu, żadne niespodzianki inne nie spotkały. Gdzieś tam plastik od właśnie zderzaka wszedł pod pasek od alternatora, też jest wymieniony na nowy. Napinacz został cały, ale mówię o pasku tym zwykłym, wieloklinowym, nie o rozrządowym, żeby nikt tam nie mylił. No i wyjeżdżamy teraz Na drogę. Mamy drugi bieg. Typowo na licznik poproszę. No i dodajemy gazu. W samochodzie nie jest głośno. Zwija się, świeci się kontrolka od niezapiętych pasów, no bo nie zapiąłem. Zaraz zapnę. Droga jest też tutaj bardzo wyboista. Nie wiem, kto ogląda ten film, ale zna Kuźnicę, no to jest wyboista. Zwolnimy, żeby czasami i zapniemy pas. Czasami ten film nie kosztował mnie za dużo. W tym momencie właśnie kontrolka zgasła od pasów. Sygnału żadnego dźwiękowego akurat nie ma w tym modelu. Albo był, może ktoś zniwelował, bo go denerwował, jak jeździ bez pasów. No i popatrzmy na licznik teraz. Mamy czwóreczkę, dodajemy gaz. Autko bardzo dobrze przyspiesza. Wrzucamy piąteczkę, dodajemy gaz. No zatem tutaj nie ma jakichś oporów, żeby tam z wyprzedzaniem. Włączamy szóstkę. Wszystko się ładnie stabilizuje i spokojnie. Nie będę teraz łamał przepisów, bo mam za drogie prawo jazdy i za dużo punktów. Zatem tyle z mojej strony. Gorąco polecam. Zapraszam na jazdę próbną. Wyrażam wszelkie zgody na jakiekolwiek kontrole w stacjach diagnostycznych bądź też przyjazd z mechanikiem. Mam też kanał, dostęp do kanału, pod który można wejść, obejrzeć auto od spodu, żeby nie było żadnych niespodzianek. Auto jest pewne i myślę, że kwota, za którą oczekuję, jest adekwatna naprawdę do stanu technicznego tego samochodu. Gorąco polecam i dziękuję. Pozdrawiam.